These programs can change a belief you had your entire life in maybe fifteen, twenty minutes.
Te programy mogą zmienić twoje przekonania, które miałeś przez całe swoje życie. Mogą to zrobić w piętnaście dwadzieścia minut.
Many of them create a state of super learning like you were when you were an infant.
Wiele z nich tworzą stan supernauki, taki jak wtedy, gdy byłeś małym dzieckiem. Jednak istnieje jeszcze lepszy i szybszy sposób.
Yet there is a better and faster way even.
Obejrzyj do końca dla pełnego zrozumienia.
Their mind has two parts.
Umysł składa się z dwóch części.
The subconscious mind is the original brain, and it can process forty million bits of data from the environment every second.
Umysł podświadomy jest pierwotnym mózgiem i może procesować czterdzieści milionów bitów danych ze środowiska w każdej sekundzie.
The mind is very powerful and very fast, but it's totally habitual.
Umysł ma wielką moc i jest bardzo szybki, ale jest całkowicie nawykowy.
It's not creative.
Nie jest twórczy.
It can only play back what it learns.
Może tylko odtwarzać to, czego się nauczy. W procesie ewolucji przednia część mózgu, kora przedczołowa, daje początek świadomości.
In evolution, the front part of the brain, the prefrontal cortex, gives rise to consciousness. It's a small piece of the brain that is consciousness.
To ta mała część mózgu, która jest świadomością.
Self or consciousness is an add-on option, and most people don't exercise the option.
Jaźń lub świadomość jest dodatkową funkcją, a większość ludzi nie trenuje tej funkcjonalności.
But note, it has, it can process only about forty bits of data per second.
Ale zauważ, umysł świadomy może procesować tylko około czterdziestu bitów danych na sekundę.
The subconscious mind is one million times more powerful.
Umysł podświadomy jest milion razy potężniejszy. W porównaniu do umysłu podświadomego, który jest mega szybki, umysł świadomy przetwarza bardzo powoli.
While the subconscious mind is fast, the conscious mind is slow at processing. That's why when you're in an emergency or stress, you operate from this one because it can operate fast and handle lots of data.
To dlatego w nagłych sytuacjach lub sytuacjach stresowych działasz pod wpływem umysłu podświadomego, ponieważ może on działać szybciej i radzić sobie z dużą ilością danych.
But the difference between the two is this is habitual.
Ale różnica pomiędzy tymi dwoma umysłami tkwi w nawykach.
It is the conscious mind that is creative and can generate free will.
To umysł świadomy, który jest twórczy, może tworzyć wolną wolę.
The conscious mind can control anything in your entire body.
Umysł świadomy może kontrolować wszystko w twoim ciele.
They used to say there were parts of our body that were involuntary control.
Kiedyś mówiono, że są takie części ciała, które są pod dobrowolną kontrolą, ale teraz wiemy, że to nieprawda.
But now we know that's, that's not true. For example, yogis can regulate their heartbeat, their blood pressure, or body temperature with conscious mind.
Spójrz na przykład. Jogini mogą regulować bicie swojego serca, ciśnienie krwi czy temperaturę ciała swoim umysłem świadomym.
So while the conscious mind can only handle a few things, the subconscious mind can do many, many thousands of tasks at the same time.
Podczas gdy umysł świadomy może poradzić sobie z kilkoma rzeczami, umysł podświadomy może wykonywać wiele, wiele tysięcy zadań.
Now, recently, neuroscientists are talking about how your unconscious really shapes your life, your decisions.
Od niedawna neurobiolodzy rozmawiają o tym, jak twoja nieświadomość tworzy twoje życie, twoje decyzje.
What do they say, according to cognitive neuroscientists, we are conscious of only about five percent of our cognitive activity.
To, co mówią, według kognitywnych neurobiologów jesteśmy świadomi tylko przez pięć procent naszej poznawczej aktywności.
Most people, one percent of their day is on the conscious mind.
Dla większości ludzi jeden procent dnia jest w ich umyśle świadomym.
So every day, you, you create only from your creation mind, your conscious mind, only about one percent of what is going on in your life.
Zatem każdego dnia tworzysz tylko za sprawą swojego umysłu podświadomego. Dla większości ludzi jeden procent dnia, jedynie jeden procent tego, co się dzieje w twoim życiu.
And therefore, ninety-five to ninety-nine percent of your life comes from your programming in your subconscious mind.
I dlatego od dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent twojego życia pochodzi z programowania.
So what this means is maybe, uh, you were the child in the store and your parents said you do not deserve.
Co to oznacza? Może byłeś dzieckiem w sklepie i twoi rodzice powiedzieli, że nie zasługujesz. Przez dziewięćdziesiąt pięć procent dnia będziesz sabotować swoje życie by się upewnić, że nie zasługujesz.
ninety-five percent of the day you will sabotage your Life to make sure you do not deserve. And the reason why is the subconscious job is to create reality out of the program.
Powodem tego jest to, że praca podświadomości polega na tym, by tworzyć rzeczywistość taką, jakiej są twoje programy.
And so therefore, if you have negative programming, ninety-five percent of the day, you will create that negative experience in your life.
Dlatego, jeśli masz negatywne programowanie, przez dziewięćdziesiąt pięć procent dnia będziesz tworzyć negatywne doświadczenia w swoim życiu.
Now here's the problem.
I tu jest problem.
The conscious mind and the subconscious mind work together.
Umysł świadomy i umysł podświadomy pracują razem.
So whatever the conscious mind focuses on, it can control.
Zatem na czymkolwiek umysł świadomy się skupia, może to kontrolować, ale to, na czym się nie skupia, jest kontrolowane przez umysł podświadomy.
But what it's not focusing on, the subconscious mind controls. So most of our day, we are thinking about the future or thinking about the past.
Więc przez większość naszego dnia myślimy o przyszłości lub myślimy o przeszłości.
That's with the conscious mind. So if the conscious mind's not paying attention to right now, then everything you're doing during the day is being run by the program that you got.
To jest to, co robi umysł świadomy. Zatem jeśli umysł świadomy nie skupia się na tym, co jest teraz, wtedy wszystko, co robisz w ciągu dnia, przebiega zgodnie z programem, który masz.
But the problem is, because your mind is not, the conscious mind's not paying attention, then it does not see the program being played by the subconscious mind.
Ale problemem jest to, że ponieważ umysł świadomy nie skupia się, nie widzi programu, który jest odtwarzany przez umysł podświadomy.
So most of every day, you are not playing programs that you personally want.
Zatem przez większą część każdego dnia nie odtwarzasz programu, który chcesz.
You're playing programs that you got from other people.
Odtwarzasz programy, które otrzymałeś od innych ludzi, ale nie widziałeś tych programów.
But you didn't see those pay, those programs. So when your life doesn't work, you say the, the universe does not support me.
Więc jeśli twoje życie nie dzieje się tak, jakbyś chciał, mówisz, wszechświat mnie nie wspiera.
And yet the truth was, it was your own invisible behavior that sabotaged you.
Ale prawdą jest to, że to twoje niewidzialne zachowanie, które cię sabotuje.
So what's important is some people say, well, maybe I just do some positive thinking.
Zatem to, co jest ważne, jak mówią niektórzy, może po prostu zacznę pozytywnie myśleć.
Which mind does the positive thinking, conscious or subconscious?
Który umysł myśli pozytywnie? Świadomy czy podświadomy?
The conscious mind, which works at five percent a day with a forty bit processor.
Umysł świadomy, który pracuje przez pięć procent dnia z czterdziestobitowym procesorem, a kiedy świadomie funkcjonujesz, czy skupiasz się na tym, co się dzieje?
And when you're doing your consciousness, are you paying attention to what's going on? Who's running the show?
Zatem kto tu rządzi?
The experiential program from the subconscious mind, and that is ninety-five percent of the day with forty million bit processor.
Programy doświadczeń pochodzące z umysłu podświadomego, a te działają przez dziewięćdziesiąt pięć procent twojego dnia z czterdziestomilionowym bitowym procesorem.
Does positive thinking work? Do the math.
Więc czy pozytywne myślenie działa? Policz sobie.
And the issue is that it is very difficult to take a small processor and overpower the large processor.
I problemem jest to, więc problemem jest to, że bardzo trudne jest wziąć mały procesor i zrobić na nim więcej niż to, co robi duży procesor.
And you have to use what is called willpower with the emphasis on power to override.
I musisz użyć czegoś, co się nazywa silną wolą, naciskiem na wola, siła, by to przezwyciężyć.
Now here is the second catch, or the second problem.
Teraz tu jest drugi haczyk, czy drugi problem.
The subconscious mind is like a recorder tape player.
Umysł podświadomy jest jak magnetofon do nagrywania kaset.
It records an experience, and then when you push the button, it plays the experience back.
Nagrywa doświadczenie, a wtedy, gdy naciskasz przycisk, odtwarza właśnie to doświadczenie.
So then we take our conscious mind and we want to talk to the subconscious mind and change the program.
Wtedy bierzemy nasz umysł świadomy i chcemy mówić do umysłu podświadomego i zmienić program.
Now think about it this way. You have a tape player and I give you a cassette with a program.
I teraz pomyśl o tym w ten sposób. Masz odtwarzacz kaset, a ja daję ci kasetę z programem.
You put the tape in and you push play.
Wkładasz kasetę i naciskasz przycisk.
And the program is going, you say, I don't like the program.
I program zaczyna grać. A ty mówisz, nie podoba mi się ten program.
Then you go up to the tape player and you say, change the program, change the program.
Wtedy idziesz do magnetofonu i mówisz, zmień program.
The issue is the tape will not change by doing that, but there are ways to change the program if you know how to push the record button.
Problem jest w tym taki, że odtwarzacz się nie zmieni przez takie mówienie, ale istnieje sposób na zmianę programu, jeśli wiesz, w jaki sposób naciść przycisk nagrywania.
So your life does not reflect what you want, it reflects the program you were given.
Zatem twoje życie nie odzwierciedla tego, co ty chcesz, odzwierciedla program, który dostałeś.
So one way out is consciousness.
Jednym wyjściem jest świadomość.
Just be conscious and then you don't play the tape.
Bądź świadomy, a wtedy nie będziesz odtwarzał nagrań.
A second way out,
Drugim wyjściem jest hipnoza kliniczna, ponieważ to przenosi cię do tak zwanego stanu mózgu, który miałeś, będąc małym dzieckiem.
clinical hypnotherapy, because that puts you back in the same brain state that you were in in the learning period. And then you can put a new program and rewrite the tape.
Wtedy można wprowadzić nowy program i nadpisać stare nagrania.
Yet there is a better and faster way even.
A jest jeszcze lepsza i szybsza metoda.
There's a group of new psychology modalities called energy psychology.
Jest nowa grupa psychologów modalnych nazywanych psychologią energii.
There are many different versions.
Jest wiele różnych technik.
For example, holographic repatterning, body talk, E M D R, E F T.
Na przykład holograficzne remodelowanie, rozmowa z ciałem, E M D R, E F T.
The one I am most familiar with is Psych K, P S Y C H K.
To, które znam najlepiej, to PsychK. P S Y C H K.
These programs are like pushing the record button on the tape player.
Te techniki są jak naciskanie przycisku do nagrywania na magnetofonie.
These programs can change a belief you had your entire life in maybe fifteen, twenty minutes.
Te programy mogą zmienić Twoje przekonania, które miałeś przez całe życie w ciągu około piętnastu do dwudziestu minut. Wiele z nich, jak PsychK, tworzy stan supernauki.
Many of them, like Psych-K, create a state of super learning like you were when you were an infant.
Jak wtedy, kiedy byłeś małym dzieckiem.
But I'm now gonna show you how your thoughts go out and affect your life on the outside.
Ale teraz pokażę Ci, jak Twoje myśli wychodzą na zewnątrz i wpływają na Twoje życie.
E E G, you put wires on your skin and read the brain activity.
Podczas badania E E G przyczepiono elektrody do Twojej skóry i odczytują aktywność mózgu.
M E G, the, the probe does not even touch the head.
Podczas badania M E G sonda nawet nie dotyka głowy.
You can read your brain activity outside of your head.
Możesz odczytać aktywność mózgu na zewnątrz Twojej głowy.
It's not magic.
To nie jest magia.
When a nerve carries a signal, it's like an electric wire.
Kiedy nerwy przenoszą sygnał, zachowują się jak przewody elektryczne.
It has an electrical component, and so the electric component can be picked up by electrodes on the skin.
Zawierają komponent elektryczny, a elektryczny komponent może być uchwycony przez elektrody na skórze.
But when a wire is carrying a current, it also has a magnetic field around it.
A kiedy przewód przewodzi, również wytwarza pole magnetyczne wokół siebie.
The magnetic field passes through the skin.
Pole magnetyczne przechodzi przez skórę.
Your thoughts are not contained in your head.
Twoje myśli nie znajdują się wewnątrz twojej głowy.
The people that you get connected to, you are entangled with.
Osoby, z którymi się porozumiewasz, jesteś z nimi związany.
And many people are familiar if you think about someone you, or talk about someone you haven't seen for years, and I say, oh, I haven't seen my friend John in ten years, and the phone rings and it's John.
I wiele osób dobrze to zna. Jeśli myślisz o kimś, albo mówisz o kimś, kogo nie widziałeś od lat i mówisz, nie widziałem mojego kolegi Johna od dziesięciu lat.
It's like the placebo nocebo.
Telefon dzwoni. To John. To jak placebo i nocebo.
When you think very positive thoughts of someone, they make an effort to get in touch with you.
Jeśli myślisz bardzo pozytywnie o kimś, ta osoba stara się z tobą skontaktować.
But it works both ways. If you have a negative thought about somebody, wherever they are, they will create negative talk about you.
Ale to działa w obie strony. Jeśli masz negatywne myśli o kimś, gdziekolwiek ta osoba jest, będzie mówić o tobie negatywnie.
So it's very important to recognize your thoughts and your judgments are not just connected to you, they're connected to the people you talk about.
Zatem bardzo ważne jest rozpoznanie, że twoje myśli i twoje osądy nie są połączone tylko i wyłącznie z tobą. Są połączone z osobami, o których mówisz.
You are exciting and activating those things in the world that are connected to your thoughts.
Pobudzasz i aktywujesz te rzeczy w twoim świecie, które są powiązane z twoimi myślami.
When a mugger is trying to pick out which person he is going to attack, of the different people walking down the street, which one do you think gets attacked?
Kiedy złodziej stara się wybrać osobę, którą zaatakuje, spośród różnych ludzi, którzy idą po ulicy, jak sądzisz, którą zaatakuje?
The one who is most afraid.
Tą, która jest najbardziej przestraszona.
Because the one who's most afraid will resonate, and that means that the mugger doesn't have to do anything to go boo, and everyone will give him, give him everything.
Ponieważ ta najbardziej przestraszona będzie rezonować i to oznacza, że złodziej nie musi robić nic więcej, tylko powiedzieć bu, a ta osoba odda mu wszystko. Im bliżej jesteś wiedzy, że ty sam tworzysz świat swoich doświadczeń, tym bardziej istotne staje się dla ciebie odkrywanie tego, kto to tworzy.